Cześć, nazywam się Paweł Warzecha, prowadzę na YouTube kanał Mobzilla i nie znam się na komputerach. To znaczy, zawodowo zajmuję się testowaniem smartfonów i o smartfonach wiem wszystko albo prawie wszystko, natomiast komputerów umiem raczej używać. Jak coś trzeba w nich głębiej pogrzebać, coś zmienić w specyfikacji, gdzieś tam coś ogarnąć w Windowsie, to zawsze strasznie się męczę, dlatego że brakuje mi wiedzy. Podejrzewam, że takich osób jak ja jest naprawdę mnóstwo. I właśnie dlatego Kiano poprosiło mnie, żebym okiem laika, a nie eksperta zerknął na najczęstsze kwestie, z którymi możecie się spotkać po zakupie laptopów marki. Dziś podpowiem Wam, jak zainstalować dodatkowy dysk SSD w Kiano Elegance 13.3. Elegance 13.3 to bardzo ładny, ekonomiczny laptop wykonany z aluminium, z podstawową specyfikacją wynikającą wprost z jego niskiej ceny. Podstawowy dysk komputera ma 32 GB. Na większej ilości danych to może być za mało. Dobra wiadomość jest jednak taka, że pamięć da się rozbudować. Urządzenie wyposażono w slot na spodzie, w którym można umieścić dodatkowy dysk SSD. Proces nie jest przesadnie skomplikowany, ale przeprowadzę Was przez niego krok po kroku. Pierwsza sprawa to oczywiście kupno odpowiedniego dysku. Elegance 13.3 obsługuje SSD podłączane przez interfejs M2 i do pojemności 256 GB. Wybór jest duży, polecać jakiegoś konkretnego nie będę, bo wiele zależy od ceny i aktualnych promocji. Po drugie, jak już dysk macie, należy go wpiąć do komputera. Potrzebny do tego będzie śrubokręcik krzyżakowy. Trzeba odkręcić tę jedną malutką śrubeczkę, która przytrzymuje zaślepkę portu i drugą, która ma później dysk zabezpieczyć. Następnie należy wsunąć go ostrożnie w slot. Nic tu nie klika ani nie zaskakuje, ale wyczujecie, jak głęboko powinien być wsunięty. W trzecim kroku wkręćcie z powrotem śrubki i zamknijcie klapkę, oczywiście w odpowiedniej kolejności, i włączcie komputer. Nowy dysk nie będzie jednak jeszcze widoczny, więc działamy dalej. Kliknijcie zatem prawym klawiszem myszy na logo Windows w lewym dolnym rogu ekranu, czyli na menu Start, i z rozwijanej listy wybierzcie Zarządzanie dyskami. Program jest na tyle sprytny, że zauważy, że wpięliście nową pamięć i zaproponuje jej zainicjowanie. W naszej sytuacji polecam w tym oknie wybrać styl partycji MBR i klikamy OK. Dysk zmieni status na online, ale ciągle jeszcze nie będzie można z niego normalnie skorzystać. Klikamy więc na niego prawym klawiszem myszy, wybieramy nowy wolumin prosty i przechodzimy przez wszystkie okna do końca procesu. Trzeba chwilę odczekać i po kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach dysk pojawi się już standardowo w eksploratorze, więc da się go dowolnie używać. Tyle. Mam nadzieję, że poradziliście sobie z zadaniem tak sprawnie jak ja. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie któregoś etapu, oczywiście możecie je zadać w komentarzach. Kiano postara się na nie odpowiedzieć. Ja tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!